Siema, witajcie w drugim odcinku naszego mitchiVloga. Dzisiaj jest piątek, godzina 11:30, a wieczorem gramy koncert w Hydrozagadce. Zaczynamy klasycznie, czyli najpierw jedziemy na salę po sprzęt, a potem do klubu. Pytania od fanów z Instagrama.
Straszne jest, nie? Jak tak kurwa wchodzi w taką twoją wewnętrzną...
Ale to nie ja, to ludzie. Hubert.
Jakie?
Jak to zrobić, żeby być takim przystojniakiem?
No jest.
Hubert, włosy. Gdzie jedziemy?
Do Tomka.
Jedziemy w drogę, w podróż, jak zawsze. Gdzie się indziej jedzie.
Bo my tak i tak tutaj będziemy. Dobra.
Nieźli są, co?
Wolni. Szybcy to na pewno nie są. Ale wściekli mogą być.
Dum, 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 dum.
Po brudnej robocie umywam ręce.
Ale wiesz co?
Nie ma papieru.
Żebyśmy dogadali, kto z której strony sceny będzie występował.
Dobra. Rozstawiamy się. Dobra.
Dobrze, że jest na pokładzie ktoś, kto ogarnia burdy. Widzowie pytają, jak to robisz, że utrzymujesz skórę w takiej czystości.
Nie, nie mogę. Too much this for me. Nie, nie mogę.
Dobry, gramy próbę dźwięku.
Wow.
Heavy metal. Yeah. Gramy próbę. Gramy pierwsi próbę dźwięku, bo ostatni gramy koncert. Tak to działa.
Czyli bas będzie.
Jest, będzie bass. Siema.
Siemanko, mega się ekscytuję, lubię Hydrozagadkę.
Jesteś tak na... Dobra, to graj. Ja sobie tutaj gainem trochę to wszystko wysteruję.
Czekaj, to są
Jakieś brzmienie. No i możecie te swoje uszy szykować powoli, bo zaraz podrzucamy.
Jasne.
Muszę wyjść, pozbierać myśli na drodze.
Ja bym trochę poprosił więcej wokali swoich i Piotrka.
Ja też trochę więcej Huberta poproszę.
Ja trochę więcej swojego wokalu jeszcze.
Dla mnie jest kozak.
No mnie też nie.
Dwie rady, jak dobrze siedzieć na kasie.
Jak dobrze siedzieć na kasie? Słuchaj, trzeba uśmiechnąć się i powiedzieć tak: oj, kasę, kurwa.
Anton? W dwóch słowach, jak utrzymujesz formę?
Formę?
Noszę sprzęt z Mateuszem.
Robię przesiadki.
Przesiadki z autobusu do autobusu.
I tak właśnie się robi siłę. Piotrek, mam dla ciebie prezent. Wiem, że zawsze chciałeś mieć naciąg z moim autografem, także teraz możesz sobie powiesić w pokoju.
Dziękuję. Dzięki.
Kiedyś to będzie warte miliony. Zobaczysz.
No, mam nadzieję, kurwa. A potem zadzwonisz i powiesz 10%. <laughs> To jeden z bardziej zwyczajnych dni w moim życiu. Dziękuję bardzo.
Live'ik.
How to vlog.
Coś nowego chcieliśmy.
Kuba, dwa słowa, jak być gwiazdą?
Trzeba nosić takie rzeczy.
<laughs> Zajebiste lacze.
Takie rzeczy. Dwa słowa.
O kurwa, wygrał to.
<laughs>
Chciałbym być na oglądać się w oczach. Musisz stąd iść. Koniec gier i koniec kłamstw. Na pewno był to piękny czas. Wiatr nieba, głowa w chmurach, co chodzę, nie wiem, czego szukam.
Dlaczego niebo jest niebieskie?
Niebo jest niebieskie, ponieważ... Ale stres. Ja mam pytanie do was, oglądacze. Dlaczego mówi się czerwona kapusta, skoro ona jest, kurczę, ewidentnie fioletowa?
Jak to jest być na koncercie mitchipacola?
Zajebiście.
Nieziemsko, o!
Powtórzyłbyś ten wieczór.
Tak, oczywiście, żebym powtórzył. Jasne, że tak.
Ale czy chciałbyś, żeby w tym powtórzonym wieczorze był Emil?
Jasne, że tak.
Dziękuję.
Dzięki, że oglądaliście tego vloga. Zapraszam na kolejny koncert.
Jeszcze sprawdzić.